Cześć, witam Cię na kanale Gadamy TV. Ja jestem Karolina, Kaja i w związku z tym, że interesuję się architekturą wnętrz oraz designem, a z nowoczesnymi technologiami mam styczność na co dzień, gdyż wraz z mężem prowadzę firmę Brain House, zajmującą się automatyką budynkową, czyli tworzeniem inteligentnych domów, postanowiłam stworzyć serię wnętrzarsko-budowlaną, na którą Cię zapraszam. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o 10 fajnych rozwiązaniach, które warto zastosować podczas budowy własnego domu lub przy urządzaniu własnego wnętrza. I od razu przechodzimy do rzeczy. Zaczynamy od pierwszego punktu, którym jest wideodomofon. I nie mam tutaj na myśli tylko urządzenia, które służy nam do tego, że jesteśmy w domu, ktoś dzwoni do naszego domu i na tym wideodomofonie możemy dzięki kamerce zobaczyć, kto przy tym domofonie stoi i z nim porozmawiać, ale mam tutaj na myśli zdalne obsługiwanie tego urządzenia. Pomyślmy sobie o takiej sytuacji. Jesteśmy umówieni z kurierem albo czekamy na jakąś przesyłkę konkretnego dnia, ale nie wiemy dokładnie, o której godzinie przyjedzie kurier, a musimy wyjść z domu. I wychodząc z domu, mając możliwość zdalnego obsługiwania wideodomofonu, możemy połączenie przychodzące odebrać na własnym telefonie, będąc gdziekolwiek poza domem. Czyli jesteśmy w supermarkecie, robimy zakupy, przyjeżdża kurier, dzwoni domofonem, to połączenie odbieramy na naszym telefonie, widzimy dokładnie na kamerze, kto stoi przy tym domofonie, kto do nas dzwoni. Możemy również z tą osobą porozmawiać, możemy otworzyć jej drzwi, bramę, poprosić o pozostawienie na przykład przesyłki przy drzwiach lub w innym wyznaczonym miejscu na naszej działce. Niesamowicie wygodne rozwiązanie. Ja osobiście sama bardzo często z niego korzystam, ale co jest równie fajną opcją w przypadku wideodomofonu, to to, że za każdym razem, kiedy ktoś przychodzi do nas do domu i dzwoni domofonem, kamera rejestruje jego zdjęcie. Jeżeli nie uda nam się na przykład odebrać tego połączenia będąc w domu lub poza domem, odbierając to połączenie zdalnie, zarówno na wideodomofonie, jak i na urządzeniach mobilnych widzimy zdjęcia każdej osoby, która dzwoniła domofonem do nas do domu z informacją, jakiego dnia było to połączenie i dokładnie o jakiej godzinie. Więc nic nas nie ominie. Jednym z fajniejszych miejsc w domu czy podczas budowy domu jest oczywiście garaż. A w tym garażu warto pomyśleć o odpływie wodnym do kanalizacji. Wjeżdżamy samochodem do garażu, pada śnieg, na samochodzie jest dużo tego śniegu. Ten śnieg później z tego samochodu topnieje, spływa po karoserii i zostaje na podłodze. Jeżeli mamy odpływ liniowy, nie ma żadnego problemu, ponieważ woda ścieka bezpośrednio do kanalizacji. Nie tworzą się żadne kałuże, nie tworzą się żadne plamy. Dodatkowo, jeżeli chcemy umyć podłogę, to możemy również nadmiar wody zgarnąć do tego odpływu, czy możemy na przykład przepłukać samochód, czy opony, czy cokolwiek innego w garażu, nie martwiąc się o to, że również cała podłoga będzie zalana wodą. Bardzo fajne rozwiązanie, które zdecydowanie warto przemyśleć. Jeżeli mówimy o budowie domu, nie sposób nie wspomnieć o ogrodzeniu, które prędzej czy później będziemy musieli zamontować. Mówię tutaj o ogrodzeniu z siatki panelowej lub ze zwykłej siatki, ale również i o ogrodzeniu frontowym, czyli o różnego rodzaju przęsłach. Jeżeli decydujemy się na jakiekolwiek z tych rozwiązań, warto pomyśleć o tym, żeby było ono wykonane ze stali ocynkowanej, która na przykład jest malowana proszkowo, bądź z aluminium malowanego proszkowo. Dlaczego te rozwiązania są dobre? Dlatego, że dają nam dłuższą gwarancję tego, że ogrodzenie to ta siatka, ten płot, siatka panelowa będzie w stanie nienaruszonym, nie będzie korodować i będzie nam służyć przez dłuższy czas. Jeżeli nie mamy zrobionego ogrodzenia z na przykład stali ocynkowanej, wówczas dochodzi do dosyć szybkiego korodowania tych elementów, co wiąże się z tym, że musimy takie ogrodzenie po prostu często malować. I jeżeli mamy dużą ilość tej siatki, bo mamy dużą działkę na przykład, albo działkę akurat w takim kształcie, na przykład prostokątnym, gdzie tego ogrodzenia wychodzi dużo, dużo więcej niż w przypadku działki o innym kształcie, warto pomyśleć o tym rozwiązaniu, bo nie ma później takiej sytuacji, że co jakiś czas musimy chodzić i na przykład pędzlem to ogrodzenie odświeżać, malować, czy usuwać tą rdzę, więc jest to niezwykle wygodne rozwiązanie. Oczywiście jest to rozwiązanie droższe, ale jest to rozwiązanie, które w perspektywie lat daje nam gwarancję nieingerowania w jego powłoki. Na przestrzeni ostatnich lat niezwykle popularnym tematem stała się rekuperacja w naszych domach, czyli wentylacja mechaniczna. W przypadku posiadania rekuperacji nie ma konieczności posiadania dodatkowych kominów. Jedyny komin, który możemy mieć w naszym domu, jest to komin, który służy do obsługiwania kominka. Rekuperacja zarówno latem, jak i zimą wymienia powietrze w domu, ale działa trochę inaczej. Zimą ciepłe powietrze standardowo unosi się i jest wciągane przez anemostaty i rozprowadzane poprzez instalację bezpośrednio do rekuperacji. W rekuperacji tej jest wymiennik ciepła, który przekazuje temperaturę, ogrzewa powietrze, które z powrotem jest wprowadzane do domu. Powietrze, które wychodzi z domu i wchodzi do domu, nie mieszają się ze sobą. Powietrze, które wychodzi z domu, jest odprowadzane na zewnątrz, a powietrze, które wchodzi do domu, jest ogrzewane tym ciepłem, które zostało pozyskane z powietrza, które zostało wprowadzone do rekuperacji. Latem rekuperacja działa trochę inaczej. Oczywiście nadal powietrze ciepłe unosi się Jest ono wysoko, jest zasysane poprzez anemostat i rozprowadzane instalacją bezpośrednio do rekuperacji, ale nie przechodzi ono wtedy przez wymiennik ciepła, tylko przez tak zwany bypass, czyli powietrze zassane zostaje całkowicie odprowadzone na zewnątrz, a wprowadzone do domu zostaje powietrze pozyskane z zewnątrz, które nie jest już w żaden sposób dodatkowo ogrzane. Ale co jest niezwykle fajną funkcją przy posiadaniu rekuperacji? To jest funkcja boostera, zwłaszcza zdalnego uruchamiania boostera. Posiadając na przykład tą funkcję, my nie musimy chodzić po całym domu i otwierać wszystkich okien po to, żeby przewietrzyć dane pomieszczenie, gdyż rekuperacja robi to za nas. Dlaczego opcja zdalnego uruchamiania boostera jest tak fajna? Dlatego, że będąc poza domem, kiedy wiemy, że w jakimś niedługim czasie do tego domu wracamy i chcemy, żeby powietrze w domu było świeże, my możemy zdalnie uruchomić ten booster, na przykład za pomocą naszego telefonu komórkowego i wtedy, kiedy wchodzimy do pomieszczenia, już to pomieszczenie jest przewietrzone. Jeżeli nasza rekuperacja nie posiada zdalnego uruchamiania tej funkcji, możemy ją uruchamiać za pomocą dołączonego pilota, kiedy jesteśmy w domu. Nie ma możliwości uruchamiania tej opcji, będąc poza domem. Dlatego jeżeli jesteście na etapie wybierania konkretnego urządzenia, konkretnej rekuperacji, warto zapytać sprzedawcę, czy taka opcja w przypadku tego konkretnego urządzenia jest. Bo jeżeli tak, to jest to zdecydowanie fajne rozwiązanie, nad którym warto się zastanowić. Teraz przechodzimy do pomieszczenia zwanym łazienką i w tej łazience musimy mieć odpowiednią ilość gniazdek, ale dzisiaj nie będzie odpowiedniej ilości gniazdek. Dzisiaj będzie o gniazdkach w odpowiednich miejscach, czyli w szufladach albo w szafkach, czyli gniazdek, których nie widać. Dlaczego takie gniazdka warto zamontować we własnej łazience? Dlatego, że mamy tam sprzęty, takie jak na przykład szczoteczka elektryczna albo jakieś maszynki, które wymagają na przykład podłączania do prądu albo ładowania prądem i wówczas, kiedy korzystamy z nich w taki sposób, czy chcemy je naładować, nie stoją one nigdzie na wierzchu, tylko są umieszczone wewnątrz szuflady czy wewnątrz takiej szafki. Mogą się tam bez problemu ładować, nie kurzą się, nie stoją nigdzie na wierzchu, więc jest to rozwiązanie niezwykle fajne i niezwykle funkcjonalne. Ostatnio niezwykle modne stały się tak zwane secret doory, czyli drzwi, które mają chowane ościeżnice. Te ościeżnice są chowane w tynku, one są niewidoczne. Drzwi te wyglądają tak, jakby były namalowane ołówkiem na ścianie. Niezwykle delikatnie, subtelnie, bardzo minimalistycznie i bardzo nowocześnie. Ja sama posiadam takie drzwi już od 2014 roku ich użytkuję, jestem z nich niesamowicie zadowolona. Moje drzwi są białe w lakierze o wykończeniu półmatowym, z których jestem również bardzo zadowolona, jeżeli chodzi o kwestię ich czyszczenia.
Ale mamy bardzo duży dostęp do technologii, do tego, jak te drzwi mogą być wykończone. Mogą być one oczywiście pokryte lakierem, mogą być do malowania farbą w kolorze ściany, do tapetowania, do montowania listew ze sztukaterią. Mogą to być drzwi, które są z płyt meblowych bądź z drewna na całej jednej powierzchni, których również nie widać. Ale chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć o jednym konkretnym przypadku, którego akurat Wam nie polecę. Jest to rozwiązanie, które tyczy się malowania tych drzwi farbą, którą malujemy ścianę. Dlaczego nie polecam Wam tego rozwiązania? I teraz uwaga, zastanówcie się, w jaki sposób otwieracie drzwi. Łapiecie za klamkę, tą klamkę oczywiście klamkę naciskacie, otwieracie drzwi. Ale co się dzieje w momencie, kiedy wchodzicie do pomieszczenia i chcecie ze sobą te drzwi zamknąć? Czy zamykając drzwi chwytacie klamki z drugiej strony, czy jednak dotykacie dłonią skrzydła drzwi w miejscu znajdującym się tuż nad tą klamką? No właśnie. Bardzo wiele osób właśnie w taki sposób korzysta z drzwi, zamykając je bądź domykając, że otwiera klamką, ale kiedy wchodzi do pomieszczenia, to już chwyta dłonią za skrzydło drzwi. I teraz co się dzieje w przypadku, kiedy mamy drzwi, które są pomalowane farbą? Ano dzieje się to, że to miejsce się niesamowicie brudzi. Nie zawsze mamy idealnie czyste dłonie, które nie są wilgotne, nie są spocone, nie są czymś ubrudzone, a dotykając dłonią farby, bardzo często, kiedy na przykład otwieramy czy zamykamy drzwi, bo wchodzimy często do różnego rodzaju pomieszczeń, więc te drzwi są użytkowane w ciągu dnia dosyć intensywnie, to to miejsce jest narażone na zabrudzenia. I oczywiście są dostępne teraz farby, które są łatwo zmywalne, mają wysoką klasę ścieralności i tak dalej, i tak dalej, ale co do zasady po pewnym czasie, kiedy będziemy chcieli jednak te drzwi utrzymywać w dobrej czystości, tak żeby nie było na nich widocznych żadnych plam, a jednak nie kontrolujemy się z tym, że to miejsce cały czas jest przez nas dotykane, przez nas bądź przez nasze dzieci chociażby, musimy posiłkować się czyszczeniem tego i w którymś momencie ta farba po prostu zacznie schodzić, zacznie się wycierać. Więc po dosyć krótkim upływie czasu te drzwi po prostu wyglądają mało estetycznie, jeżeli w taki sposób z nich korzystamy. Oczywiście jest to rozwiązanie bardzo fajne pod względem wizualnym, bo wygląda to niesamowicie ciekawie, kiedy tych drzwi praktycznie w ogóle nie widać, bo nie tylko kolorem są one świetnie dopasowane ze ścianą, ale również i fakturą, chociażby w tym przypadku jest to faktura farby. Ale musimy być świadomi, że rozwiązanie to niestety ma swoje wady w postaci często ubrudzonych drzwi. Więc jeżeli rozwiązanie takie nam odpowiada, to ok, ale bądźmy świadomi tego, z czym to się wiąże.
I teraz na chwilę wyjdziemy z naszej przestrzeni domowej i przejdziemy do naszego pięknego ogrodu. Więc kiedy jesteśmy już w tym naszym pięknym ogrodzie, nie sposób nie wspomnieć tutaj o podlewaniu, o nawadnianiu trawnika. Ale nie mam tutaj na myśli tylko automatycznie wysuwanych i chowanych zraszaczy do podlewania zieleni, ale integrację systemu nawadniającego z czujnikami wilgotności gleby, z czujnikami opadów. Są to rozwiązania, które są niesamowicie wygodne, ekologiczne i ekonomiczne, bo dzięki nim mamy zdecydowanie mniejsze zużycie wody. Zraszacze uruchamiane są tylko w takiej sytuacji, kiedy faktycznie trzeba i jest to koniecznym, żeby trawnik był podlany, czy rośliny, żeby zostały podlane. Nie doprowadzamy do sytuacji na przykład przelania trawnika czy jakichś roślin, gdyż czujniki te mierzą odpowiednią wilgotność, mierzą opady i wiedzą, kiedy te zraszacze powinny zostać uruchomione. Internet w dzisiejszych czasach stał się nieodłącznym elementem życia praktycznie każdej osoby. Kiedy budujemy dom, nie wyobrażamy sobie, żeby w tym domu tego internetu nie było. Nie służy on tylko do naszej pracy czy do naszej rozrywki, ale również może służyć do obsługiwania różnych urządzeń i różnych rzeczy, które mamy w domu. Internet w domu działa bezprzewodowo. Standardowe access pointy, które wbudowane są w routery, bardzo często są niewystarczające i okazuje się, że sygnał jest zbyt słaby. Więc dla komfortu użytkowania bezprzewodowego internetu powinniśmy pomyśleć o odpowiedniej ilości access pointów w naszym domu. Albo możemy mieć jeden bardziej wydajny, mocniejszy, albo kilka mniejszych, które umieszczone są w różnych regionach, w różnych punktach naszego domu, po to, żeby dostęp do internetu bezprzewodowego był z każdego miejsca, z którego chcemy, zarówno w naszym domu, jak i na zewnątrz. Kolejnym elementem, który jest jak najbardziej wart rozważenia, jest garaż z bezpośrednim przejściem przez wiatrołap. Dlaczego rozwiązanie to jest tak ważne? Dlatego, że kiedy wysiadamy z samochodu i chcemy wejść do domu, przechodzimy przez wiatrołap, w którym możemy się swobodnie rozebrać. Zdejmujemy kurtkę, płaszcz, buty i dalej możemy wejść do dalszej części domu, do konkretnych pomieszczeń. Kiedy wyjście z garażu nie jest bezpośrednio przez wiatrołap, tylko wypada w innym miejscu domu, na przykład blisko salonu, wymaga to tego, że przechodzimy przez część salonu z powrotem do wiatrołapu, żeby tam móc się rozebrać, czyli robimy bałagan, brudzimy podłogę, bo przechodzimy na przykład mokrymi czy brudnymi butami i zostawiamy na podłodze ślady. Więc jeżeli mówimy o kwestii użytkowania danej przestrzeni w fajny, przemyślany sposób, który nie doprowadza do nadmiernego brudzenia czy bałaganienia, warto pomyśleć o tym, żeby to wyjście z garażu przechodziło bezpośrednio przez wiatrołap. Na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowałam. Oczywiście tych punktów jest jeszcze dużo, dużo więcej i będą się one sukcesywnie pojawiały w kolejnych odcinkach.
Ja oczywiście ze swojej strony zachęcam do subskrybowania kanału, do kliknięcia dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które pojawiają się na kanale. Tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!